Witamy Państwa. Przygotowaliśmy krótki wywiad z Kasią Sołoduchą, menadżer marketingu i sprzedaży w Wire Solutions, w którym przybliżymy Państwu markę Rennsteig. Kasiu, mamy dla Ciebie parę pytań. Odpowiesz nam na nie?
Dzień dobry, witam wszystkich. Oczywiście z wielką przyjemnością.
No to pierwsze pytanie. Kim jest Rennsteig? Co on produkuje?
Firma Rennsteig jest to firma niemiecka, która powstała w 1959 roku w środkowych Niemczech. Jest to firma produkcyjna. Produkuje narzędzia przede wszystkim do cięcia, odizolowania i zaciskania.
Jak rozpoczęła się współpraca Wire Solutions z Rennsteig?
Współpraca z Rennsteig, z firmą Rennsteig rozpoczęła się ponad 6 lat temu, w roku 2014, za pośrednictwem poznańskiej firmy Agentools, która jest obecnie naszym partnerem. Poszukiwaliśmy w tamtym okresie producenta narzędzi do zaciskania, odizolowania, cięcia dla naszych klientów produkcyjnych i celowaliśmy tak naprawdę w firmę producenta o wysokiej jakości, wiedząc, że firma Rennsteig takim partnerem jest, byłaby dla nas, jest takim producentem. Postanowiliśmy rozpocząć naszą współpracę i bardzo cieszę się, że od początku uczestniczyłam w tym procesie i widziałam, jak to się rozwija przez kolejne lata, aż do dziś.
Jaka jest relacja marki Rennsteig z Knipex, znanym wszystkim producentem narzędzi?
Tak więc w latach 90., dokładnie chyba w roku 91, Knipex wchłonął jakby firmę Rennsteig do swojej grupy, do swojej dużej grupy narzędziowej, z tego względu, że Rennsteig przez wiele lat pokazał na arenie światowej, jak bardzo i szybko się rozwija, jak jego produkty są innowacyjne. Stąd jakby firma Knipex zauważyła Rennsteig i chciała mieć takiego partnera w swoim portfolio.
Od kiedy Wire Solutions posiada wyłączne przedstawicielstwo na Polskę?
Tak jak więc wspomniałam, 6 lat temu rozpoczęliśmy współpracę. Na początku myśleliśmy, że to będzie współpraca na zasadzie dystrybutor i producent, ale tak naprawdę bardzo przywiązaliśmy się do Rennsteiga, do jego produktów i przedstawicielstwo w sektorze wiązek kablowych uzyskaliśmy w roku na przełomie roku 2016-2017. Był to dla nas bardzo ważny moment w istnieniu naszej firmy, ponieważ tak naprawdę teraz Rennsteig to jeden z naszych kluczowych dostawców narzędzi ręcznych.
Powiedz nam, co wyróżnia produkty Rennsteig na rynku i co zyskuje klient, jeśli zdecyduje się właśnie na markę Rennsteig?
<laughs> Nie, nie, nie. Byłabym sobą jako kobieta, gdybym nie powiedziała przede wszystkim o kolorystyce tych narzędzi, bo od jakiegoś czasu są w kolorystyce niebiesko-zielonej, bardzo przykuwającej oko. I rzeczywiście jest to wyznacznik, który gdzieś je poniekąd wyróżnia na produkcjach. Będąc takim gościem często u swoich klientów obserwuję i widzę te narzędzia. Ale idąc powiedzmy bardziej w kierunku profesjonalizmu i technicznych aspektów, powiem o najwyższej jakości materiału, z którego są użyte narzędzia Rennsteig. Są wszystkie wyprodukowane w Niemczech. W tej fabryce byłam kilkukrotnie i na własne oczy widziałam ten proces. Co jeszcze? Na pewno opracowane patenty pod kątem rękojeści ergonomicznych, które są dostosowane do odbiorcy, tak aby mógł pracować długo, bezboleśnie, sprawnie na produkcji.
Do kogo skierowana jest oferta Rennsteig?
Oferta Rennsteig skierowana jest tak naprawdę, jeśli miałabym podzielić to na dwa główne sektory. Pierwszy z nich to klienci produkcyjni, czyli branża B2B. Są to nasi klienci z sektora kolejowego, automotive, oświetlenia, szafy rozdzielnicze, układy sterownicze. A także druga grupa, też dość liczna, coraz bardziej rosnąca, szczególnie od ubiegłego roku, kiedy to fotowoltaika bardzo prężnie działa na polskim rynku i rozwija się ta branża. Są to klienci detaliczni, instalatorzy, którzy posiadają własne mikroprzedsiębiorstwa, mikrofirmy i zaopatrują się w narzędzia Rennsteig, szukając najlepszych rozwiązań dla siebie.
Kasiu, powiedz nam, jak ma się relacja ceny do jakości produktów Rennsteig?
Tak więc jakość idzie w parze z ceną, aczkolwiek muszę powiedzieć, że my jako firma Wire Solutions nie oferujemy, nie dostarczamy jedynie narzędzi. Możemy skompletować powiedzmy tak zwane pakiety dla klientów, gdzie możemy dostarczyć zarówno końcówki zaciskowe, jak i praski do zaciskania, co zatem daje nam większą możliwość zmiany cen, powiedzmy wachlarz cenowy jest bardziej rozłożysty i płynny i możemy podziałać powiedzmy z ceną, bo tak jak wiemy, klienci zawsze się dopytują, jaka jest ta cena, chociaż chciałabym podkreślić, że jednak jest to wysoka półka jakościowa, więc tutaj nie możemy liczyć, że będą to narzędzia sektora marketów budowlanych.
Powiedz nam, czy w 2020 roku firma Rennsteig wypuściła jakieś nowości?
Tak, oczywiście wypuściła nowości, które miały być zaprezentowane podczas corocznych targów w Kolonii w Niemczech na początku marca. Jednak z racji na obecną panującą sytuację pandemii koronawirusa targi zostały odwołane, przełożone na przyszły rok. I dlatego też nowości produktowe zostały zaprezentowane przez nas i przez oczywiście producenta online, internetowo w internecie. Przede wszystkim był to produkt, na który wszyscy długo czekali, wszyscy klienci. Produkt o numerze 707040, który cechuje się tym, że ma bardzo szeroką skalę obróbki przewodu, czyli tak naprawdę możemy odizolować przewód o średnicy 0,08 mm² do 16 mm kwadrat. Co jest też dodatkowym atutem tego produktu, to, że jest samonastawny i samoczynnie reguluje się do grubości izolacji. Oczywiście niezawodna rękojeść ergonomiczna, która ułatwia nam pracę i dopasowuje się do naszej dłoni. I w sumie taki ostatni atut, też bardzo ważny, o którym często klienci zapominają, to wymienne ostrza, a także ogranicznik, który w każdym momencie możemy wymienić u dystrybutora, czyli Wire Solutions.
Które z produktów Rennsteig nie mają sobie równych na rynku?
Na pewno takim produktem, a tak naprawdę takim systemem jest system PEF12. System PEF12 to praska do zaciskania, praska ręczna do zaciskania z wymiennymi matrycami. Mamy ich ponad 3,5 tysiąca w ofercie Rennsteig do różnych terminali z całego świata. Co następne, również te same matryce możemy używać w prasce akumulatorowej EPF12. Jeśli oczywiście jest taka potrzeba na produkcję, jeśli ilość tych zakłuć jest większa, wtedy wówczas możemy skorzystać z tego rozwiązania. I ostatnim tak naprawdę bestsellerem już od kilku lat jest system PEF12 w postaci prasy pneumatycznej na mimośrodzie, seria CM25. Jest to mój ulubiony produkt, z tego względu, że również matryce, które, tak jak wcześniej wspomniałam, zastosowane w prasce ręcznej i prasce akumulatorowej, również możemy zastosować w prasie pneumatycznej. Dzięki temu przyspiesza nam pracę operatora. I jeszcze chciałabym dodać, że ten system PEF12 również zawiera pozycjonery. Co to jest pozycjoner? Jest to element, który powinien być dołączony, zakupiony przez użytkownika do każdej praski, z tego względu, że stabilizuje nam końcówkę, co oczywiście gwarantuje nam poprawność zacisku.
Jak wygląda doradztwo techniczne oraz opieka nad klientem w Wire Solutions? Nad klientem, który zdecyduje się wybrać produkty Rennsteig?
Opiekę mamy już przetestowaną od wielu lat i cały czas pracujemy nad jej udoskonaleniem, chociaż mamy feedback od strony klientów, że jest ona na najwyższym poziomie profesjonalna, zaczynając od przyjęcia zamówienia, jego realizacji, szybkości dostaw, obsługi, jakości opakowania, ale też zapytała się mnie o opiekę techniczną. Naszym liderem jest dział techniczny w postaci kolegi Stanisława Dobosza. W tym roku uzyskał certyfikat techniczny, dający mu możliwość serwisu, pomocy u klientów produkcyjnych w Polsce. Jesteśmy niesamowicie dumni, że mamy taką osobę, osobę o tak dużej wiedzy technicznej, która tak naprawdę rozwiąże prawie każdy problem. W którą kamerę mogę się popatrzeć, aby pokazać certyfikat? Tutaj. Chciałam tutaj pokazać certyfikat, więc jest zaznaczony również na mediach społecznościowych, na stronie internetowej. No i to jest to dokument potwierdzający wiedzę Stanisława.
Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo za ten wywiad. Udzieliłaś z pewnością wielu odpowiedzi na często zadawane pytania przez naszych klientów, a Was zapraszamy do kontaktu. Jeżeli macie jeszcze więcej pytań, wątpliwości, z chęcią na nie odpowiemy. Do zobaczenia.
Dziękuję również za możliwość uczestnictwa w tym wywiadzie i szerzej zaprezentowania marki Rennsteig, która rośnie, będzie rosnąć dalej dzięki Wire Solutions. Zapraszam do śledzenia naszego kanału na YouTubie oraz naszych postów w mediach społecznościowych. I cóż, do zobaczenia również na produkcji. Pozdrawiam.